Hej, dropnął nowy Star Warsowy Battle Pack. Ma bardzo fajne figurki, spoko konstrukcję i jest za drogi. No dobrze, dobrze, powiem coś więcej, ale nie mogłem się powstrzymać od żarciku. Nie da się ukryć, że obecna fala LEGO Star Wars jest dość mocno krytykowana za bardzo zawyżone ceny. Osobiście uważam większość tych zestawów za całkiem fajne, ale cen nie ma za bardzo co bronić. Za omawiany dzisiaj Battle Pack LEGO na swojej oficjalnej stronie woła sobie 40 euro, co jest grubą przesadą z uwagi na to, że poprzedni z klonami i droidami kosztował pierwotnie 30 euro i zawierał dwie figurki więcej. Tak, przyszło nam żyć w ciekawych czasach. No ale sprawdźmy, co ma do zaoferowania ten secik. LEGO Star Wars 75431 Żołnierze klony z 327 Korpusu Galaktycznego. Omawiany dzisiaj Battle Pack to kolejny zestaw typu Conflict in the Box i wraz z wypuszczonym w tej samej fali MTT nawiązuje do potyczek toczonych na planecie Felucia podczas wojen klonów. Otrzymujemy tutaj czterech żołnierzy Republiki, trzy Super Battle Droidy oraz dwie konstrukcje, po każdej na stronie konfliktu. Dla klonów jest nieśmiertelna i jak prawie zawsze obowiązkowo powiększona maszyna krocząca AT-RT, natomiast siły separatystów uzupełnia tu Dwarf Spider Droid, kolejny już. LEGO uwielbia powracać do tego gagatka. I od niego chciałbym tutaj zacząć. Jest to już ósma wersja na przestrzeni lat tego charakterystycznego kulistego droida z działkiem i czterema odnóżami. Poprzedni pojawił się jako dodatek do ATTA z 2022 i trzeba przyznać, widać tutaj spory progres, jak się je porówna. Ten starszy w ogóle mi nie podszedł. Robienie droida pająka na bazie tej specyficznej sfery nie jest moim zdaniem dobrym pomysłem, bo nie da się przez to oddać poprawnie kształtu. Cały urok Spider Droida opiera się moim zdaniem na tym, że na kulistym korpusie znajdują się zarówno oczy, jak i wychodzą z niego odnóża. W tej starej wersji jest to mocno symboliczne, ta kulistość nie wygląda po prostu tak, jak powinna. Natomiast nowa wersja robi to wręcz bardzo dobrze. Powiedziałbym, że jest to najlepsze jak do tej pory pająko droid. Oczka są umieszczone w korpusie, który został ładnie zaokrąglony obłymi klockami w tyle, dekielek na górze też tutaj pasuje. Nie jest to może tak idealnie, idealnie sferyczny kształt, ale na pewno jest najbardziej przekonujący ze wszystkich dotychczasowych. Nóżki są zmontowane może prosto, ale też wyglądają dobrze. Kolega pod podwoziem ma przezroczysty klocek dla podtrzymania całości, żeby za bardzo nie męczyć stawów. Konstrukcja wokół oczu uzupełniona nawet prostymi detalami. Można oczywiście ruszać tymi nóżkami i działkiem i to w sumie tyle. Moim zdaniem bardzo spoko konstrukcja, chyba pierwszy tego typu droid, który tak serio mi się podoba. Co do AT-RT, jak wspomniałem, tradycyjnie dla modelu tej konkretnej maszyny z LEGO jest za duże. No, to były małe chodziki, także skala jak zwykle trochę się rozjeżdża, ale jest nieco lepiej niż w wypadku wersji z pierwszego Battle Packa z 501 Legionem. Tamto AT-RT dopiero jest za duże. To tutaj, to powiedziałbym, jest taka skala średnia. Od biedy można włączyć sobie wyobraźnię i uznać, że to taki inny model z tej samej serii. Po prostu taki większy, lepiej opancerzony, służący bardziej, powiedziałbym, do ataku niż zwiadu.
Mamy tu całkiem fajnie oddany front maszyny, te małe flagi po bokach robią ładny kształt. Na pewno przeszkadza spora naklejkoza, aż 4 przylepce w niedalekim sąsiedztwie od siebie. No i te działko. Staram się nie krytykować stud shooterów, no muszą być, to niech sobie będą. Można robić piu-piu klockiem, spoko, ale no nie poradzę, nie podoba mi się tak rozwiązane działko. Brzydkie to jest po prostu, przez odlew tego strzelającego klocka sprawia wrażenie, jakby było złamane. Słabo. Ja chwilę pokombinowałem i w efekcie zastąpiłem strzelacz taką mini konstrukcją. Moim zdaniem wygląda to znacznie lepiej i tak właśnie będę sobie tego chodzika prezentował. Kierowca ma całkiem wygodnie pod pupką, jest kierownica i tradycyjna dla zestawów Star Wars konsolka z czerwonymi cosiami. Z tyłu mamy nawet proste detale mechanizmów oraz anteny, jak i trzymaczki na akcesoria, żeby się nam nie pogubiły. Nóżki tradycyjnie mają trochę ograniczoną ruchomość, ale w zamian gwarantują stabilność. Mimo wszystko można te giczoły wychylić do tyłu i to w sumie wystarczy do oddania wrażenia ruchu. Podobają mi się stópki, ich konstrukcja jak na coś tak małego jest zaawansowana, mają pazurki, jakby trzeba było pogrzebać w ziemi za robaczkiem albo droidem, a całkiem spoko ogółem jest ten chodzik. Może ciut przyduży, ale nie narzekam na niego. No a prawie bym zapomniał, jako dodatek dostajemy jeszcze takie mini działko na stelażu. Super. Co do figurek, bo to dla nich głównie kupuje się Battle Packi, dostajemy tutaj ponownie odświeżone droidy bojowe B2, które są fajniutkie, miło, że znowu się pojawiły. Podtrzymuję nadzieję, żeby nie pękały im w przyszłości klipy, tak jak w starej wersji. W sumie, gdyby ktoś chciał je osobno, to na tę chwilę jest dobry moment, bo rynek został nimi raczej dobrze nasycony i obecnie na Bricklinku spokojnie da się je wyrwać czasami nawet po 5-6 zł za sztukę, czyli tyle, za ile często chodzą także zwykłe B1. Chciałbym, żeby jeszcze kiedyś w przyszłości może pojawił się ponownie wariant z wyrzutnią rakiet, tak jak w zestawach z Clone Wars. Raczej wątpię, że tak się stanie, ale pomarzyć dobra rzecz. No i wreszcie nasze klony, 327 Korpus, elitarna jednostka pod dowództwem Aayli Secury, która też zresztą z ich właśnie rąk poniosła śmierć podczas rozkazu 66, zwani przeze mnie po prostu żółtymi klonami. Ładne figurki, bardzo spoko nowy dodatek do legowej Wielkiej Armii Republiki. Tradycyjnie mamy tutaj świetne nadruki pancerzy, pasów oraz zdobień na hełmach. Trafiły się tu pewne nieścisłości względem materiału źródłowego, dokładnie dwa zasobniki na pasach przecinających piersi, powinno być ich trzy. No zgaduję, że jeden został pominięty, żeby nadruk nie był, nie wiem, zbyt ściśnięty. Nie ma to w każdym razie dla mnie jakiegoś wielkiego znaczenia. Zdziwiło mnie za to, że na wyposażeniu jednego z żołnierzy jest klasyczna lornetka. Do zestawu Star Wars zawsze trafiała do tej pory ta taka futurystyczna, a tymczasem tutaj jest zwykła i jakoś mi to średnio pasuje. Wiem, że to malutki detal oczywiście, ale trochę to wygląda, jakby dowódca miał oglądać perkozy nad Wisłą, a nie wrogie pozycje droidów. Cieszą za to nowe naramienniki, dodają uroku figurkom, wyglądają z nimi po prostu bogaciej. Są też nowe rangefindery, te antenki Wcześniej trafiły do ostatniego UCS Slave One'a. Zmiana, która nie wiem, czy była bardzo potrzebna. No wyglądają niby bardziej jak materiał źródłowy, ale te stare też były ok. Chociaż muszę oddać, że nowsza wersja lepiej trzyma się dziurek w hełmach. Jest to póki co nowość, więc oczywiście taka bździnka chodzi na Bricklinku za jakieś 10 zł, co jest dla mnie paranoją, no ale kto komu zabroni wycenić sobie, jak ten ktoś chce. W zestawie zawarto 3 sztuki, więc rozdysponowałem je między 3 klonów, może kiedyś także czwarty dostanie swój. No i jest jeszcze kwestia tych nieszczęsnych nadrukowanych kam. Tu muszę się zgodzić z powszechną opinią, wygląda to słabo. Jeszcze jakby ten nadruk trafił też na bok nóżek, to dałoby się to jakoś cierpieć, ale jest tylko fragmentaryczny od przodu i no przyznaję, nie wygląda to dobrze. Jednak tęskni się trochę do tych starych materiałowych albo chociaż plastikowych sukienek, bo z nimi klony wyglądały po prostu ciekawiej. Dlatego trochę ich dosztukowałem specjalnie na tę okazję. Nie są to stare, legowe oryginały, bo to by była stanowczo za droga impreza. Zainwestowałem w repliki ze strony Capes for Minifigs. Jedna taka kosztuje niecałego dolara, więc nie ma tragedii i działają perfekcyjnie. Jest to dobrej jakości sztywny materiał, ubrane chłopaki prezentują się znacznie lepiej. No teoretycznie powinienem zamówić piaskowe, żeby zgrywały się z nadrukami, ale moim zdaniem czarne też im pasują. A nadmiarowe sztuki trafiły do kilku innych moich chłopaków, którym też ich brakowało. No i fajnie. Także jest to przyjemny secik z dobrymi, kompaktowymi konstrukcjami i fajnym nowym oddziałem klonów. Jedno jest pewne, nie opłaca się go brać ze strony LEGO, gdzie indziej powinien być tańszy. Już teraz na Amazonie da się go dorwać za 28 euro i to już jest lepsza opcja, a gdy jeszcze się odczeka i być może wleci na kolejne przeceny, tak jak poprzedni Battle Pack i dobije do tych powiedzmy 20 euro, to wówczas można według mnie spokojnie ich przygarnąć, nawet większej ilości. Ja nie wiem, czy potrzebuję ich więcej, ale nawet jeśli, to też sobie poczekam, bo pośpiechu nie ma. Ale i tak fajnie jest się nimi pobawić już teraz, co by nakręcić tę nawijkę, którą niniejszym kończę na dzisiaj. Dzięki za uwagę, trzymajcie się tam wszyscy, no i do następnego.